I witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku StarCraft dwa, kampania w koopie Wings of Liberty, misja siódma, The Great Train Robbery. Ja jestem wam, ze mną jest Wąsu.
Cześć.
I będziemy robić super, super pociąg okradanie.
Tak. Wielki pociąg, kradzież.
O, mam podpowiedź. Jest miejsce na ekspansję, jeżeli potrzebujesz więcej surowców.
Mm, mm.
No ale jest, to wiemy gdzie.
Tak.
Pewnie będzie podobny setup, chociaż zobaczymy. Wąsu hostuje, więc jest na dwóch bazach. No i tak.
Zobaczymy, jak to pójdzie, co?
Tak, no jak już przebiliśmy się przez eskortę, to teraz wszystko z górki.
Easy teraz.
Easy. W ogóle ostatniej misji się nie boję.
<laughs> No.
I tam paru jeszcze po drodze.
Ale ostatnio, który upgrade jest lepszy tam na zergów? Ten, co przejmuje kontrolę, czy ten, co spowalnia? Który wybrałeś?
A, znaczy z zasady jest lepszy ten, który przejmuje, bo możesz sobie ultraliski czy broodlordy przejmować.
No. Mhm.
Tylko różnica jest taka, że to musisz kontrolować, a ten co spowalnia nie musisz, nie?
A, okej.
To jest ta zasadnicza różnica.
Czyli ten, co spowalnia, jest lepszy.
<laughs> Okej, widzę twoje dwie bazy. Ja mam tylko dwa heliony, ty masz osiem marinów.
Mhm.
Ciekawie. I tak jak zawsze, pamiętajmy, trzeba zacząć od armii, bo na pewno będzie jakiś pierwszy atak.
Tak. No dobra, easy.
A ja zaczynam bez baraków.
Sir, it turns out there are a few Confederate vehicles in the hills the Dominion haven't salvaged yet.
Tu się baraków... Ej!
O, sorry. Myślałem, że zrobiłem miejsce. No ja w ogóle bez baraków zaczynam, więc troszkę beka.
Okej, beka.
Nawet nie mogę marinów robić.
There may be other vehicles around that we can commandeer. We should keep our eyes open.
Diamondback. Kto go przejmie? Ja. To może jak ja powinienem Diamondbacki przejmować?
A może tak, no. To może zróbmy tak.
Dobra. Reszta saturację. Zobaczę, co się stanie.
O, tu marinów sporo.
No ośmiu. To przydałby mi się upgrade, żeby Heliony też mogły w trakcie jazdy walić. <gasps> Twoje tak robią.
Mhm.
Oj, oj.
A, dobra.
Bunkier.
Pomóc ci?
Nie, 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 po prostu nie atakuję. A w ogóle mam... Nie, nie. Okej.
Dobra, dobrze, że mi przypomniałeś, że jestem mechem.
Gdzie patrzę, gdzie mogę... O! Dobra, nic nie zrobię.
A train is approaching through a tunnel in the northwest.
Uwaga, atak, uwaga, atak!
Coś ściągnąłem na siebie. Dokładniej medyków Firebata, więc powinieneś mieć trochę łatwiej.
No nie za bardzo.
Niedobrze. Tylko pociąg już jedzie.
Dobra, jakoś damy radę.
Musimy.
Dobra, jakoś idzie.
No ja oczywiście będę szedł pod Diamondbacki, no bo... Hello.
Mhm.
Not enough minerals.
A co ja robię?
Co ja robię tu?
Uuu.
Co ty tutaj robisz?
No niepotrzebnie baraki stawiałem. No dobra. Zaraz to naprawię.
Add-on complete.
Dobra, ale chyba go rozwalimy.
Mhm.
Teraz szalone dwa Diamondbacki robią swoje. Odwrót! Kasa z niego wypadła dosyć daleko. Weź tu walcz.
Excellent work, sir.
Dobrze.
Okej.
We can utilize the train's scrap payload to build more units.
Dobra. U, wiesz.
Czołg!
We obviously won't find any natural mineral fields here.
Dobra, okej.
Nie, zabijesz mi Diamondbacka!
Most of what we can salvage from the trains.
Dobra, szczęście wyjechał.
Wjeżdżamy im tu na bazę? Nie, pociąg idzie.
Nie!
Is coming from the western tunnel.
No wypuść mnie, idź stąd!
Cofaj.
Check it out, Jimmy.
Jesus.
Dominion started sending escorts to protect the trains.
Już eskorty jadą? O mój Boże.
O kurde, jak tam pojechać?
Add-on complete.
Oh.
Dobra. Ej, no idźcie tam, co wy nie idziecie?
Dobra, naprawmy te Diamondbacki.
No.
Szybko.
Dawaj tu.
Dobra, jadę. Jezu, duże te eskorty. Dobra, wyjeżdżam naprzód, żeby bić pociąg.
Mhm.
Commander, I'm picking up increased comm traffic from the Dominion. Sounds like they're planning to attack our base.
Nie zrobimy tego.
Trzeba będzie zrestartować, ja to już inaczej będę, inaczej podejdę na początku.
Better be ready.
Aha, już ich baza mnie zabija.
A, jeszcze jest atak na bazę, zobacz!
Aha.
Okej, okej.
Dobra, restart.
Um,
Nie, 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 no nie zrobimy. No wiemy.
no na pewno nie zrobimy, ale myślę.
Base is under attack.
Jeszcze.
Ja wiem, co źle zrobiłem.
Ty coś źle
Nie.
Sir, one of the trains got through.
zrobiłeś? Okej.
No, baraków za dużo zrobiłem niepotrzebnie.
No na start.
To co, zamieniać? Chcesz się zamieniać już?
Nie, nie, śmiało. Dawaj, zagraj ponownie, lecimy.
Okej.
Nie, spokojnie, na razie to jeszcze się uczyliśmy, wiesz.
Mhm.
No to odpalaj.
Znaczy, trochę oszustwo. Jim Raynor lorowo musiał to za pierwszym razem.
Mhm. Tylko Jim Raynor grał na łatwiej, łatwiej miał.
On tam grał na easy.
Miał łatwiej, cisnął solo i miał checkpointy i możliwość zapisywania.
To. Nie wydaje mi się.
No, no tak, miał lorowo, no nic nie poradzisz.
Tak, tak, no. Na pewno miał lorowo możliwość zapisywania.
Oczywiście, że tak. Jakby miał inaczej mieć.
Sir, it turns out there are a few Confederate vehicles in the hills the Dominion haven't salvaged yet.
Dobra, co do przejmowania Diamondbacków, to nie ma znaczenia, kto je podniesie według mnie, bo to i tak przecież wspólny cel jest.
Guiding.
Mhm.
Man, I didn't think they made it past prototyping. Their rail guns will be great for stopping those trains. No pun intended. I'll upload their schematics to our factory network.
Hmm.
There may be other vehicles around that we can commandeer.
Fabryki ciśniesz.
We should keep our eyes open.
Okej.
Mhm. No w końcu jestem pod to, nie?
Dobra, dobra. Nie no, ta misja akurat trzeba pod Diamondbacki cisnąć, mi się wydaje. Inaczej będzie po prostu za ciężko.
Mhm.
Not enough minerals. Not enough minerals.
Hmm.
Not enough minerals. Not enough minerals.
No dawaj Diamondback, rób się. Tylko jak tu się wybronić?
Not enough mi-
Mm, bunkry.
Wiem, ale raczej będziemy używać armii, żeby jakby wyjść do nich, nie?
Ja mam zamiar zro- zrobić parę marinów do bunkrów, tak? Zobaczymy, jak mi się uda.
A, racja, twoje heliony w ruchu mogą strzelać, więc też są nawet O P. Na pierwszy pociąg, a na drugi już się przerzucasz na Diamondbacki.
No.
Dobre.
A train is approaching through a tunnel in the
Dobra.
O kurna, już tak szybko?
northwest.
No.
Szybciej niż wtedy.
Nie.
Nie?
<laughs> Nie.
Dobra, ten jest bez eskorty, nie?
Tak. Mm, tu masz bunkier, więc poczekam tu. O!
Not enough mineral.
Uff.
Add-on complete.
Dobra, wydałem attack action i to tyle. Więcej nie wymyślę. Co te heliony bez kitu jeżdżą i strzelają? Ale sztos.
No.
Uff.
Tu z rampy przychodzili, nie?
Mhm.
Mhm.
Pozwól mi z niego kasę zebrać. O właśnie. Cyk, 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 cyk. Żebym też mógł coś dobudować.
Mhm. O.
Excellent work, sir.
Ale żeś blokadę zrobił, no ale dobra, w sumie jak atakują od dołu.
We can utilize the train's scrap payload to build more units.
Mhm.
We obviously won't find many natural mineral fields here, so we should make the most of what we can salvage from the trains.
Uff. Tylko i tak, tutaj są te dwa bonusowe za zadania. Wiem, że tu jest jeden. Przydałyby się skany.
A train is coming through the western tunnel.
O, już.
Aha.
Check it out, Jimmy. Dominion started sending escorts to protect the trains.
Dobra, no to co, jesteśmy szybcy, co?
Trzeba zdobywam darmowego Diamondbacka.
Dobra.
Zdobyłem.
To może ja się skupię na bazie, a ty na tych Diamondbackach, co?
Znaczy, no ja po prostu ich zdobywam z mapy, nie? W sensie...
No,
To, to nie jest jakaś duża rozkmina.
no okej, no w sumie racja, bo tu się wchodzi. A one są bardziej tankowate. Weź, bo te heliony to giną na w sekundę, wiesz?
No tak, dlatego ja nie robię Helionu. No od drugiego pociągu też powinieneś już cisnąć tego, nie?
Add-on.
Ale Heliony świetnie obstawę im zdejmują.
Mhm.
Tym bardziej jakbyś nimi mikrował trochę. I się ruszał.
Właśnie nie wiem za bardzo, jak one powinny, wiesz, być mikrowane.
No, możesz strzelać w trakcie ruchu, więc to jest absolutnie O P.
Ale Marini mają duży zasięg. Aha, właśnie źle zrobiliśmy. Powinieneś mi powiedzieć, jak ten, yy, jak się przesyła zasoby szybko.
Mm. W górnym prawym rogu lewy kontrol to po stówie dajesz.
Commander, I'm picking up increased comm traffic from the Dominion. Sounds like they're planning to attack our base.
Czekaj, czekaj.
Dobra, idzie na nas atak.
Better be ready.
Yy, okej, okej. Zaraz się wybronię.
Okej, kolejny Diamondback. O, już idą, już idą. Więc... Dobra, będzie wybronione.
Our allies are being attacked.
Widzę bezproblemowo. Dobra. O.
Ja tu już naprawiam, więc ten.
A train is exiting the southern tunnel.
Mhm.
Dobra, idą na dole, chodźmy tam. Już.
Dobra. Już idę. A tam, dobra.
Chodź, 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 chodź.
Dobra, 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 nie zauważyłem.
No mówiłem na dole.
Zapomniałem, że to są trzy tory.
No, Heliony, proszę obstawę. Okej, obstawa leży. Uff. No tu bunkru nie musiałeś dawać.
Dlaczego?
No bo tam nic nie ma.
Okej.
Tam był tylko...
The Dominion are constructing a series of bunkers to protect the tracks.
No.
Yy, a co to było te żółte? A, te Diamondbacki, tak?
A, o, są zaznaczone na mapie. Nice.
Mhm.
Dobra, ja tu zbierałem innego bonus questa teraz. Żeby wszystko było na pewno.
Our allies are being attacked.
I cisnę dalej. W poszukiwaniu bonus questów.
Mhm.
O, jest drugi z trzech. Cyk.
Dobra, te bunkry czyszczę.
Zerg Research tak zwany.
A, Zerg Research, dobra.
Our allies are being attacked.
Jeszcze jeden został.
Add-on complete.
Witam Diamondback.
Our allies are being attacked.
A nie, to jest baza.
No tak, tu jest ekspansja potencjalna, nie?
Upgrade complete.
Mhm.
Our allies are being attacked.
I grzechotnik, więc tam wjadę z tobą.
A train is coming through the western tunnel.
Mhm.
Our allies are being attacked.
Dobra, lecimy po pociąg, co? Ale fajne te Heliony, takie samochodziki.
Allies are being attacked.
Hot Wheels. Hot Wheels.
Mineral field depleted.
Kolejny Diamondback, który nie był oznaczony na mapie. Dobra, potwierdzam, że mam wszystkie.
Looks like we
Git.
Został jeszcze tylko jeden Zerg
found all the Confederate
Zerg
Research,
Diamondbacks here.
Research.
a który jest gdzieś na mapie.
This should really help out against the train.
Dobra, ściągam obstawę.
Our allies are being attacked.
Nie jestem pewien gdzie, ale jest. Uuu, Banshee mają.
U, a masz antier?
<laughs> Nie.
Okej.
Teraz ściągniemy ich do bazy najwyżej, to Banshee. Więc się wycofaj. I tyle. I bunkry sobie poradzą. A ja się porozglądam.
No idę tu się naprawić trochę.
Znal... Czy to jest Zerg Research? Tak, znalazłem Zerg Researcha. To idę go przejąć.
Mhm. Dobra, idę marinami do bunkru.
I zdjęty.
You scared me. In the rear with the gear.
Base is under attack.
Gdzie duży atak. O, czołgi, fokus czołgi. Dobra, zdjęte.
Easy.
Raveny są.
Our allies are being attacked.
Ale możliwe, że damy radę sobie nawet.
Our S C Vs are under attack.
O nie, rozbudowaliście się tu? Idźcie stąd.
A train is approaching through a tunnel in the northwest.
Go ahead. Gotcha.
Dobra, zniszczymy tu.
Mineral field depleted.
What's going on? Woohoo! Overtime. Big job, huh? Yo, bad news?
Let's go. Dobra, jednak easy.
Base is under attack.
Tak.
Musieliśmy tylko początek ogarnąć, a teraz to już
Tak, tak.
easy.
Our allies are being attacked.
Tylko nie podoba mi się, że mi ekspansję chcą atakować. Rzucisz mi po... Chociaż... Eh, sam sobie rzucę. A... Zrobię tak.
O kurna, co na sąsiad robi?
Sir, I'm detecting Dominion kill
Wierci?
Ja nic nie słyszę, więc luz.
teams patrolling the tracks with large groups of marauders.
Okej. Albo coś przedstawia. Ale tych maruderów ciśniemy?
E, muś...
Mark their location with a red warning sign.
Nie musimy.
Najlepiej ich unikać.
Still, you should try to avoid them.
Nie wiem, nie wiem.
Być możemy unikać.
This better be good.
Co tam?
The doctor is in.
O, o, moje S C V utknęły.
Add-on complete.
Ah! You scared me!
Not enough minerals.
You want a piece of me, boy?
Not enough minerals.
Who wants some?
O, ale tych górnych to bym chyba i tak zdjął.
A train is coming through the western tunnel.
I dolnych też będzie trzeba. Mm. Ale oni siekają!
The Dominion are boosting their train speed somehow. You'll need to use Diamondbacks to catch them.
The doctor is in.
O, co tam? <laughs> Diamond Back jak Helion.
Heliony O P, co?
Our allies are being attacked.
Oh, yeah.
Where does it hurt?
You gonna give me orders?
Ale szybko pada.
Move it!
Dobra, już mogę robić Diamond Backi.
Armed and ready. Who wants some?
Zwlekałem. Dawaj, ich ciśniemy. Ja przytankuję.
To ty ciśnij, ja górnych zdjąłem.
A. Chowali się do bazy.
Our allies are being attacked.
It's your dime.
You gonna...
Our allies are being attacked.
Ja zostawiam bunkiery. Dobra. Wyjedźcie na tego, I guess.
Our allies are being attacked.
What needs killing?
Not enough minerals.
At the ready.
Dobra, ekspansja zabezpieczona. Workerzy jadą.
A train is approaching through a tunnel in the northwest.
A niech se zajedzie.
No.
Easy.
Ej, a teraz nie ma ataków na bazę, czy my tak przejmujemy wszystko?
Chyba przyjmujemy. Chociaż może to je tak na... Może ich nie ma. O, szybki pociąg! Ach, te strzelająco jeżdżące heliony. Świetna sprawa. I śpimy.
No i szybko.
Ej. Żegnamy, do widzenia. I został tylko jeden pociąg. Dobra, ta misja była...
Jeszcze, jeszcze ten upgrade fabryki, że mogę dwa naraz robić. Hmm? To jest coś.
Co, że reaktor? <laughs>
No, czy jak to się nazywa? Tech Lab? Nie, to reaktor.
No reaktor. Chcesz jeszcze jedną ekspansję? Jest tutaj. <laughs>
Nie, już mam dwa tysiące i trzy tysiące.
Nie no, to tam mielibyśmy problem, żeby wjechać.
Szybko naprawiam. Ej, nie wjeżdżaj mi tu, bo mi tu naprawiają S C V.
No wiem, i teraz przyszedłem, żeby mnie też ponaprawiali.
Nie mam tu tyle.
<laughs>
Myślę wszystkich.
Oh.
Not enough minerals.
Let's go, baby.
Not enough.
No jeszcze heliony tańsze i nie kosztują gazu. O, patrz, atak.
Mhm.
Pytałeś się, czy są ataki? Są.
No chyba nie ma.
Mam większą armię.
Ty masz większą.
No. A ile masz supply'a?
sto pięćdziesiąt.
Dobra, to masz większą, moja jest tłustsza po
Pokaż. Porównajmy.
A train is coming through the
prostu.
A no.
western tunnel.
Ciekawe, co?
Meh.
Looks like the Dominion
Znaczy, te...
Diamondback też dwa supply'e zajmują, czy trzy?
ran out of whatever they were juicing the trains with.
Też dwa.
They're putting escorts, though.
A, dlatego. O kurde, są dużo lepsze chyba.
Watch ourselves.
No, więcej H P.
Więcej damage'a, ej.
Więcej armora, więcej damage'a i biją opancerzony więcej, a nie lekką, więc idealne na, na pociągi. No ale o to chodzi w tej misji. Ty świetnie obstawę zdejmujesz, jak są ten, nie? Bio przeciwnika.
No tak, tak, Mari-, Marini. Dobra, pójdę pierwszy.
A, ściągasz moje... A dobra, wjeżdżamy w to, to jest G G.
Our
O, patrz, duże czołgi mają!
O!
Wierny pancerny. To wjeżdżamy im na bazę, dawaj, szybko, nie zatrzymuj się.
Dobra.
No dawaj, gdzie ty jedziesz? Patrz, gdzie ja jedę.
Już, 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 już.
<laughs> O, i jadą sobie.
Sir, we're detecting Electrical activity in the wreckage.
Uh, escape. Oj, mój ulubiony moment. No nie, mamy po cztery minerałów i gazu, ci nic z tym nie zrobimy.
Najgorszy moment.
Ale mamy jedenaście tego, więc... Uuu, sensor tower radio physical alpha and intelligence of sensor towers. Okej, są rzeczywiście <coughs> nowe rzeczy.
No, no wiem. Co to jest? Rockets. To jest... To to. Ej, zobacz, u najemników coś mamy, ale nie wiem, co to jest.
These guys are Advanced conveyance
To nie jest jednostka słona z koopa?
Rocket! To jest cyklon.
Cyklon.
To jest cyklon, tylko jakiś...
To jest...
Hmm.
Myślisz, że to wziąć? Skoro jestem pod tego?
Pff, możesz, ja planuję wziąć wszystkich tych pod
Welcome.
I should go for a walk outside.
zwykłych, tylko najpierw ich ulepszam.
Czy Helionów sobie pocisnąć?
Jak chcesz. A więcej H P na maruderach i dostają slowa.
Got some work to do on the... A lot of people.
To jest za siedem.
Welcome, Commander.
Czy mogę coś kupić za cztery tutaj sensownego?
Diamondbacki plus pięćdziesiąt H P. Hmm.
Wszystko więcej armora? Dobre, biorę.
No ciekawe rzeczy.
Cyk. Cyk. Dobra, to ja jestem ready.
Mm, to poczekaj jeszcze.
Revolution.
Welcome, Commander.
Yy, bunkier.
A, nic nie czekam. Mission completed.
Trzy bunkier. Dobra, zrobimy tak. Welcome Commander. I wezmę tego cyklona.
Let's go.
Mission complete. Gdzie to jest? Tak, cash in.
What? What the hell? Miałem lepszy wynik finalny niż ty, B. <laughs> Głównie dlatego, że chyba jednostki droższe i więcej zabijały, no bo pociągi.
Tak? A, no zapomniałem spojrzeć.
I tak to tyle.
To co ty zakładasz teraz?
Eee, to, czy ja zakładam teraz, dowiemy się w następnym odcinku. Eee, więc na chwilę obecną dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Ja jestem wam, ze mną był Wąsu.
Na razie.
Na razie, hej.